Dzień dobry. Chciałam zacząć dzisiejsze wystąpienie od tego, że powiem, że nazywam się Karolina Grabowska-Garczyńska i cierpię na syndrom osoby, która nigdy nie powiedziała swojego referatu w odpowiednim czasie. Ale wiem, że dzisiaj już ten temat się pojawił za sprawą pań Marii i Doroty. Mam nadzieję też, że żadna panda nie umrze. Postaram się być zdyscyplinowana i będę rzeczywiście zaglądać do swoich notatek, żeby ten czas nie przeleciał mi za szybko. I zanim przejdę do meritum, czyli swojego referatu, to chciałabym powiedzieć dwa słowa o motywacji, dlaczego w ogóle zajęłam się tym tematem. I powiem tak, że w zeszłym roku spotkałam na swojej drodze zawodowej Monikę Stobiecką, redaktorkę tej oto publikacji, czyli Krytyczne studia nad dziedzictwem, pojęcia, metody, teorie i perspektywy, którą zaprosiłam do współpracy w Narodowym czy z Narodowym Instytutem Dziedzictwa. W ramach, uwaga, teraz będzie lokowanie produktów, proszę Państwa. W ramach debaty nad zmieniającym się paradygmatem systemu ochrony dziedzictwa rozmawialiśmy o głównych wyzwaniach dla ochrony systemu dziedzictwa, czy poszukiwań rozwiązań, czy rozwiązaniach w ogóle poszukiwanych w nowych konceptualizacjach, zarzutów upolitycznienia studiów, krytycznych studiów nad dziedzictwem, a także, co chyba najciekawsze, inspiracji przenikających z takich teorii krytycznych studiów nad dziedzictwem do praktyki muzealnej czy archeologicznej. Serdecznie Państwa zapraszam do tego, żeby odsłuchać webinarium na naszych stronach YouTube'owych, jak i do zapoznania się z lekturą. To spotkanie moje z krytycznymi studiami jest, no jakby objawia się właśnie tym moim wystąpieniem. I skoro już padła nazwa, czyli krytyczne studia nad dziedzictwem, to może dwa słowa też o stosunkowo nowej subdyscyplinie, takiej dość dynamicznie rozwijającej się na Zachodzie, być może Państwu już oczywiście również znanej. Ta subdyscyplina jakby pojawia się na przecięciu bardzo wielu dyscyplin, czy to antropologii, czy archeologii, historii, historii sztuki. Tutaj Państwo macie oczywiście wypisane jak wiele i pewnie można by wymieniać jeszcze długo. Tak samo można by wymieniać długo, czym inspiruje się ta subdyscyplina, bo jest to zarówno, nie wiem, zwrot ku rzeczom, tak ku materialności, czy zwrotem afektywnym i tak dalej, i tak dalej. To wszystko tutaj oczywiście Państwo mogą przeczytać na mojej prezentacji. Niemniej najważniejsze chyba jest to, że celem jest krytyczny namysł nad deficytami obciążonych historycznie modeli ochrony dziedzictwa i wypracowanie takich alternatywnych podejść do schedy po przeszłości, ale także i teraźniejszości. Dlaczego tak zaczynam osobiście i opowiadam o tych krytycznych studiach i tym, jak weszłam w tą krainę? Ona jest dla mnie jakby stosunkowo nowa, ja cały czas odkrywam pewne kwestie. Bo muszę powiedzieć, że tak jak jestem tu z Państwem i mam wrażenie, że muzea przeszły już jakąś przemianę, tak kwestie dziedzictwa nadal tkwią w pewnym takim starym paradygmacie i to widać niejednokrotnie podczas rozmów chociażby o takim webinarium zorientowanym wokół właśnie publikacji. Ja dostrzegam pewną niechęć do tego kierunku, a wydaje mi się, że to byłoby ważne, żeby o tym rozmawiać, również w kwestii dziedzictwa. Oczywiście to w ogóle może wiązać się z takim pytaniem o to, jak i czy w ogóle instytucje odpowiedzialne za dziedzictwo, w tym również muzea, mogą inkorporować nowe teorie i postulaty. A drugą taką kwestią, która wydaje mi się jakoś negatywnie wpływa na odbiór tej konkretnej subdyscypliny, jest słowo krytyczne. To znaczy mam wrażenie, że u wielu osób ono budzi takie skojarzenia związane z negacją, konfliktem czy atakiem na szacowne instytucje, ich cele, czy wreszcie samych ekspertów. Krytyka według mnie może być jednak takim wnikliwym odczytaniem czy naświetleniem kwestii, które dotychczas pozostały na marginesie refleksji, wyjściem poza jakieś takie utarte schematy myślenia, bo szkoła frankfurcka mówi nam, że krytyka jest odczytaniem pojęć, zjawisk czy fenomenów właśnie w odniesieniu do tego, co się dzieje wokół nas.
Pozwala to zobaczyć pewne kwestie w nowoczesnym kontekście. Jest to zachęta do odczytania na przykład dziedzictwa w kontekście tego, w jakim miejscu obecnie się znajduje współczesny świat, do objęcia refleksją czy to kryzysu migracyjnego, co tutaj też wybrzmiało, czy klimatycznego, co również mam wrażenie się pojawiło, czy kondycji późnego kapitalizmu, czy rozwijających się technologii. Chciałabym jakby króciutko bardzo opowiedzieć o dwóch ważnych pojęciach, które w krytycznych studiach nad dziedzictwem się pojawiają. Pierwsze to będzie właśnie dziedzictwo i jemu trochę więcej czasu poświęcę, ponieważ jeśli chodzi o muzeum, to myślę, że Państwo doskonale zdają sobie sprawę z tego, jaką ewolucję przeszło to pojęcie i same instytucje, ale zaczniemy od dziedzictwa. No i dziedzictwo często utożsamiano z takimi materialnymi artefaktami, które należało zachować dla przyszłych pokoleń. Było to podejście zakorzenione mocno w paradygmacie konserwatorskim, gdzie kluczową rolę odgrywali eksperci i instytucje zajmujące się ochroną zabytków. Dziedzictwo postrzegano jako coś trwałego, niezmiennego, co należało konserwować w jego pierwotnej formie. Takie podejście nazwane jest w krytycznych studiach modelem UDD, czyli usankcjonowanego dyskursu dziedzictwa. I ten model stawiał dziedzictwo w roli rzeczy, które trzeba chronić, konserwować, nie dając miejsca na jego reinterpretację. W wielu instytucjach, proszę mi wierzyć, nadal ten model jest dominujący. Z kolei krytyczne podejście do dziedzictwa jest dużo bardziej złożone. Znaczy dziedzictwo jest jakby wskazywane jako proces kulturowy, który jest kształtowany przez bieżące doświadczenia, praktyki społeczne. I w tym kontekście dziedzictwo jest czymś żywym, co ewoluuje, przekształca się w odpowiedzi na zmieniające się potrzeby czy wartości społeczne. To też pokazuje w ogóle, jakie zmiany zachodzą w tym obszarze, ponieważ oczywiście dziedzictwo też zawsze było wiązane z pamięcią społeczną, ale uwzględnia się tu teraz w tych krytycznych studiach potrzebę demokratyzacji tego pojęcia, czyli dziedzictwo nie jest już domeną jedynie ekspertów czy instytucji. No i taki kierunek jakby umożliwia taką integrację różnych perspektyw, co pozwala na przykład na jakieś takie włączenie jakichś dyskursów marginalizowanych do tej pory. Istotne jest też to, że coraz większy nacisk kładzie się na, nie wiem, kwestie na przykład niematerialnych aspektów dziedzictwa, co zresztą widać też w politykach, które instytucje różne stosują, chociażby również moja, która ma coraz więcej programów dla niematerialnego dziedzictwa. Ponadto oczywiście takie współczesne studia nad dziedzictwem coraz częściej podważają tradycyjny podział na dziedzictwo kulturowe i naturalne. Ono jest też coraz częściej postrzegane w takim globalnym wymiarze, a nawet kosmicznym. Tutaj zaznaczyłam Państwu, jakie są podejścia do tego dziedzictwa. Są jakieś takie dwie wersje, ale też zaznaczyłam najważniejszych przedstawicieli dla osób, które są zainteresowane. Natomiast jeśli chodzi o muzea, no to oczywiście dawniej funkcjonowały one jako takie neutralne przechowalnie artefaktów, które przekształcają się w przestrzenie takiego aktywnego dialogu w tej chwili i zaangażowania, co zresztą było bardzo widoczne w czasie tych wszystkich Państwa wystąpień. No i współczesne instytucje podejmują właśnie te jakby różne wyzwania współczesne, chociażby związane z dekolonizacją. Przytoczę może jedną taką dykteryjkę. Sama pracowałam w Muzeum Warszawy i mieliśmy naprawdę poważną zagwozdkę, jak przetłumaczyć nazwę Kamienica pod Murzynkiem. Proszę mi wierzyć, to nie było łatwe. Zresztą myślę, że było i tak sporo osób, które były niezadowolone z decyzji, którą podjęliśmy. Oczywiście oprócz dekolonizacji zwraca się uwagę na taki posthumanizm, czy rozszerza się te narracje muzealne, włączając relacje między ludźmi a naturą, albo no, kwestia hipermobilności, która przekształca muzea w takie jakieś adaptacyjne czy eksperymentalne przestrzenie, takie jak Muzea Aerosolar, które jest zbudowane, nie wiem, czy Państwo kojarzą, z woreczków i ono lata właściwie z miejsca na miejsce, nie ma jednego konkretnego punktu zaczepienia. I teraz, proszę Państwa, chciałabym przejść do oczywiście takiego tematu, który jest związany z modalnością autentyczności eksponatów, ale widzę, że czasu mam coraz mniej, więc może ten temat wybrzmi bardziej podczas moich opowieści na temat najdziwniejszych muzeów na świecie.
Jest ich kilka, o których chciałam opowiedzieć, na przykład Muzeum Zerwanych Związków, Kapitalizmu, Muzeum Wszystkiego czy Muzeum Niewinności w Stambule. Chciałam Państwu opowiedzieć przede wszystkim może zacznę od Muzeum Zerwanych Związków w Zagrzebiu. To nietypowe muzeum, które zamiast takich tradycyjnych artefaktów historycznych prezentuje przedmioty no, związane z zakończonymi związkami. Mogłoby się wydawać, że one są takie no, prozaiczne, tak? Ale one opisują jakieś historie, więc następuje takie przekształcenie tej koncepcji muzeum z takich, nie wiem, ze świętymi eksponatami historycznie ważnymi do takiego muzeum o mnie i o tobie, bo w zasadzie wydaje się, że większość osób przeżyła jakieś rozstanie. No i każdy oczywiście eksponat jest tutaj opatrzony jakąś historią tej danej relacji, co pozwala na taką refleksję nad osobistymi doświadczeniami w kontekście szerszych zagadnień społecznych, takich jak właśnie tożsamość, czy historia, czy pamięć zbiorowa, ponieważ wiadomo, że te relacje są w jakimś kontekście historycznym też się pojawiają. Bo to muzeum w ogóle powstało w takiej sytuacji, gdzie dwóch artystów rozstało się i postanowili jedną zabawkę, która w jakiś sposób im towarzyszyła, rozdzielić i to było takim impulsem do tego, żeby zacząć zbierać te artefakty od ludzi po prostu. Więc te eksponaty, które się pojawiają, one są po prostu eksponatami, które przynoszą osoby z zewnątrz. No i to pokazuje bardzo mocno moim zdaniem, jak właśnie takie osobiste historie mogą wzbogacać narracje społeczne, łącząc te indywidualne doświadczenia z uniwersalnymi emocjami. Widzę, że czas mnie goni, mimo że miałam tutaj wszystko napisane i chciałam się zmieścić w czasie, to tylko pokażę Państwu jeszcze te slajdy dotyczące właśnie Muzeum Kapitalizmu, które jest taką opowieścią o kapitalizmie z wyimaginowanej przyszłości, to znaczy po tym, jak zniknął ten system. Bardzo ciekawe artefakty, również jadalne. <laughs> A tu jest Muzeum Wszystkiego, czyli taka podróżująca wystawa, która prezentuje sztukę outsiderów i tutaj twórcy no, nie są uznani przez mainstreamowe instytucje artystyczne. I to muzeum stawia pytanie o granice sztuki i dziedzictwa. Oraz Muzeum Niewinności, które najpierw, proszę Państwa, powstało w książce.
Orhana Pamuka, a potem w 2012 roku stało się rzeczywistością. Też bardzo, bardzo polecam do tego, żeby się mu lepiej przyjrzeć. I szybciutkie podsumowanie, ponieważ chciałabym powiedzieć, że krytyczne studia nad dziedzictwem oferują takie nowe, dynamiczne spojrzenie na dziedzictwo i muzeum, jako instytucje tak aktywnie uczestniczące w kształtowaniu tożsamości, historii czy pamięci. I wydaje mi się, że one mogą służyć właśnie jako katalizatory i ja mam wrażenie, że Państwa referaty pokazały to, że nie tylko te najdziwniejsze muzea, ale również te nasze tu w Polsce mogą być takim katalizatorem do dyskusji, właśnie prowokując jakieś takie do refleksji nad współczesnym światem. Bardzo dziękuję.